Cześć, z tej strony Joker97.
I Monster.
Witamy w kolejnym odcinku Minecrafterzy SurvivalCraft. W tym odcinku przeniesiemy się do miejsca, które zlokalizowałem, będąc na wyprawie, gdzie zebrałem bardzo dużo gliny, trochę gałązek. To jest moja magiczna gałązka, ona tu ma być. Dużo prochu, pełno wełny, no i trochę żelaza, nie?
Aha.
A on zebrał dużo tego. O, tu jest nasz ten. Miejsce do przepalania. W ogóle po co ja tu schodzę? Jak ja nie wziąłem tego. O, nieważne. No dobra. Cyk.
Zbieraj drewno.
Co?
Zbieraj drewno, jak chcesz się przeprowadzić.
No już. Demet. Już zaraz, ja mam tu problemy techniczne. Czekaj, która jest godzina? 40, czyli musimy skończyć, żeby było bezpiecznie, to 50. A, skończyła się. Tak, tu jeszcze po ostatniej glinie zostało. No dobra, idę po te twoje drewno.
Nasze potrzebujemy do przeprowadzki.
No ja wiem. Dobra, idziemy. Wyglądam jak idiota. A to dlatego, iż mam na sobie srebrną ubranie, srebrne buty, koszulę, czapkę i mam na sobie brązowe spodnie i wyglądam bardzo niemodnie.
Wyglądasz, jakbyś miał leginsy ubrane pod swoją zbroję.
No to dokładnie.
Jak w średniowieczu. O, węgiel, nawet go nie zauważyłem wcześniej.
Dobra ludziska, my tutaj pozbieramy to drewno i zobaczymy się za chwilę, kiedy to drewno będzie już zebrane, a my się zaczniemy przeprowadzać. Fajne drzewo, fajne drewno. Lubię to, fajne drzewko.
A, zombiak! Padaj! Widzisz, to nie. Nie wejdziesz tu.
Wejdziesz, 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 wejdziesz. Ta, tamta jaskinia jest nawiedzona. Tamta, o. Zaraz wam coś pokażę. Tutaj były 4 creepery. Tu. Dosłownie tu. Uuu, świniak, dawaj mięcho. Bacon. Bacon. Tylko na tobie... A nie. Zjem sobie i będę zdrowy. Kwiatki. Jej, dobra. Cięcie.
No dobra, ludzie, się przeprowadziliśmy. Znaczy nadal się przeprowadzamy, teraz zajmujemy się budową chaty akurat. I zaraz skończymy, a ja w tym, wiecie co, dam przyspieszone nagranie, jak będziemy budować. Tak to załatwię po prostu. Bo chciałbym wam udowodnić, że to my jednak budujemy. <clears throat> I...
A nie komendami.
No, a nie komendami, więc... Dlatego ja dam przyspieszone nagranie, chociażby przez chwilę, bo żeby nie było, że jest za długie, nie? Także no ja tu daję przyspieszone nagranie, a wy słuchajcie se muzyki jakiejś, jakiej ja wam puszczę. Znajdę jakąś fajną.
This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture science. We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive. I'm not even angry. I'm being so sincere right now. Even though you broke my heart and killed me, and tore me to pieces, and threw every piece into a fire. As they burned, it hurt because I was so happy for you. Now these points of data make a beautiful line, and we're out of beta, we're releasing on time. So I'm glad I got burned. Think of all the things we learned for the people who are still alive. Go ahead and leave me. I think I prefer to stay inside. Maybe you'll find someone else to help you. Maybe Black Mesa.
Dobra, drewno pozbierane. Musieliśmy iść po drewno. Ale już wszystko nazbierane, teraz Boże, ja to zrobię to drewno i dokończymy domek już poza nagraniem. <clears throat> A te klocki to jak się bawiliśmy komendą up.
To będzie długo trwało.
<laughs> Parę razy ginęliśmy, ale zabawa była fajna. No dobra. No dobra ludzie, nasz domek jest zrobiony. Monster dostał ekstazy, bawi się drzwiami. <laughs> Jeszcze moja skrzynka... A nie, to już mogę zabrać, dobra. Skrzynkę zabierzemy. Nasza chatka jest skończona. Parę razy naprawdę zepsuł nam się Minecraft. Boże, serwer. Zlagował się i 3/4 domu rozwaliło. <laughs> Dom był cały w ziemi. <laughs> Tak wygląda drugie piętro. No i tak, no i tu jest ściana i są dwa pokoje, sypialnia Monstera, sypialnia Jokera, pokój Jokera, Joker 97, ja. W tych półkach jeszcze nic nie ma, on tam ma niesamowite, ja tylko mam łóżka, bo ja tam nie przebywam dużo w pokoju. No dobra, musiało być krótkie cięcie. Na końcu filmu wstawię taki no króciutki filmik, jak to nasz monster dostaje ekstazy i dlaczego tak powiedziałem na środku, wyjaśnienie dlaczego tak powiedziałem. To jest jego sypialnia. Monstera. Jego obraz. Nic za nim nie ma. Jego skrzynia. Jego druga skrzynia. I jego łóżko. Nie wiem, po co mu to wełna. No dobra. A teraz pójdziemy na dół. Albo na górę, teraz nie.
Do góry!
Teraz na górę.
Do góry!
Tak. To jest nasz basenik. Górę zaprojektowałem ja, a to i to dodał on. Monster. Sam pomysł z basenem i samą górę zaprojektowałem ja, a on dodał tylko to. No i to, nie? No dobra. <clears throat>
Tak, tylko dla ciebie, Laury, jasne. Aha, śmieszne.
Stąd widać wszystko praktycznie. No bo to ja zaprojektowałem to. No i tutaj <clears throat> w ogóle jakie jaja, bo <clears throat> ja się mało nie... Bo tak, przeteleportowałem się z domu tu i się mało nie zgubiłem, nie wiedziałem, gdzie jestem, łaziłem gdzieś po świecie, szukałem, a się okazało, że mój domek jest za tą górką. O, w ogóle pamiętacie tamto? Tamto, o, to, o, to, to? No.
O!
Idiota. Później wam pokażę, o co mi chodzi. Damn it. No. <laughs> Ogarnij się.
No!
Jaki nob. Nie no, ja ci nic nie zrobiłem, bo ja byłem na środku, więc...
Zaraz wyciągnę... Jasne, zaraz wyciągnę strzał, opie.
Mhm. Już.
No tak.
No. Kurwa, znowu ktoś do mnie dzwoni. A nie, nie. Dobra. No bo dzwonią do mnie co minutę. W ciągu 3 minut 4 osoby do mnie zadzwoniły. Weź się ogarnij, ja nie mam życia w ogóle! Jezu, jaki muł.
Ja przez ciebie też. Ej. Kurde. Damn. Bitch. Mamy w końcu chaterę.
No dobra, to widzieliście właśnie dlaczego mówię, że Monster dostał ekstasy.
Ej, ty nagrywałeś?
<laughs> Tak. <laughs>